Dzień dobry Państwu. czternastego października w Szkole Podstawowej numer jeden w Żarach odbyły się dwa uroczyste apele z okazji Dnia Edukacji Narodowej, święta wszystkich pracowników oświaty. Pierwszy apel, przygotowany przez klasy drugą C i drugą D wraz z wychowawcami, był skierowany do uczniów klas młodszych. Drugi, dla klas starszych, przygotowały klasy ósma A i ósma C, również pod opieką swoich wychowawców. Uczniowie zaprezentowali bogaty program artystyczny, nie zabrakło zabawnych skeczy, wesołych piosenek i szczerych życzeń dla wszystkich pracowników szkoły, nauczycieli, dyrekcji oraz pracowników niepedagogicznych. Podczas występów panowała radosna atmosfera, były piosenki, przy których można było śpiewać i tańczyć. Na zakończenie wręczono symboliczne nagrody jabłuszka za supermoce pracowników szkoły, czyli ich codzienny trud, życzliwość i zaangażowanie. To był wyjątkowy dzień pełen wdzięczności, humoru i ciepłych emocji, prawdziwe święto całej szkolnej społeczności. Zapraszamy na krótki reportaż przygotowany przez Lenę Malewicz z klasy ósmej A oraz Patrycję Dudkiewicz.
Zapełniona pięć minut, a w dzienniku ciągle brakło kilku. Ale cierpliwość jak złoto błyszczy, Gdy nas uczy, że życie to nie są quizy. Hej, hej, nauczyciel to supermoc, z nami wytrzyma, choć kościół co krok. Hej, hej, dziś tylko wasz czas, niech cały świat zazdrości was. Tablica zabroniona w pięć minut, a w dzienniku ciągle brak ocen kilku. Ale cierpliwość jak złoto błyszczy, gdy nas uczy, że życie to nie są quizy. Hej, hej, nauczyciel to supermoc. Za dużo grafiku, ale mimo tego śmieje się co dzień. Bohater szkołą zdrowa przecież. Hej, hej, nauczyciel to supermoc, z nami wytrzyma, choć kościół co krok. Hej, hej, dziś tylko wasz czas, niech cały świat zazdrości was. Tablica zabroniona w pięć minut, a w dzienniku ciągle brak ocen kilku. Ale cierpliwość jak złoto błyszczy, gdy nas uczy, że życie to nie są quizy. Hej, hej, nauczyciel to supermoc, z nami wytrzyma, choć kościół co krok. Hej, hej, dziś tylko wasz czas, niech cały świat zazdrości was. Tablica zabroniona w pięć minut, a w dzienniku ciągle brak ocen kilku. Ale cierpliwość jak złoto błyszczy, gdy nas uczy, że życie to nie są quizy. Hej, hej, nauczyciel to supermoc.